Yo, yo, Czarnuchu, Jan ziom, hey, yo, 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 yo. O czym mam nawijać, jak ciągle to samo? Znowu piłem i wróciłem rano. Chyba gubię to samo, ale jebie to jak znowu najebany. Gadam do tych ziomów, że my kurwa podbijamy Stany flow. I to jest prawda, co? To młody Jan, mało lat 17 lat i robię sobie taki rap, że nie ogarniasz, brat, ale jebie mnie twój rocznik. Ty raper weź dorośnij i dawaj takie zwrotki, odpocznij od tego, odpal, napij się cokolwiek i będzie dobrze, i będzie dobrze. Ja na spokojnie nawinę sobie ziombel na raz te wersy. Otaguję wam kurwa gęby bez przerwy. Daję pierdolone tony funku. Jaki biały murzyn, ja to prawdziwy czarnuch. Bo kurwa sam pomyśl, kogo na Bronxie buja dźwięk autotuna. Ej ty swager, nie zamulaj yo. Tylko u nas masz taką porcję rapu 022 dzieciaku. Wyjebane na łaków, ziomy palą towar prosto z krzaków. Ja sięgam po kolejne królewskie i czas płynie, chłopaku.